Nie da się zarejestrować auta z U S A. Co mam teraz zrobić? Coraz więcej osób powtarza plotkę, że nie ma możliwości zarejestrowania auta, które nie posiada homologacji, a takimi autami są auta z U S A. Postanowiliśmy więc dowiedzieć się u źródła i skontaktowaliśmy się z Ministerstwem Infrastruktury, a konkretnie z departamentem odpowiedzialnym za rejestrację. I co? Nie ma żadnych zmian. Numer homologacji jest wymagany tylko przy rejestracji nowych aut. A niektóre urzędy, które robią problemy przy rejestracji, podpierają się wyrokiem dotyczącym ciągników, który nijak ma się do rejestracji aut z U S A. Co więcej, pani z departamentu udzieliła nam jasnej odpowiedzi. Obecne przepisy prawne pozwalają na rejestrację pojazdów z U S A. Nie słuchajcie plotek, sami zadzwońcie do swojego Wydziału Komunikacji i zadajcie im jedno proste pytanie. Czy można zarejestrować pojazd z U S A? A uzyskacie odpowiedź. Zajrzyjcie na cenę aukcji. Wiele osób z obawy o to, że nie będą mogli zarejestrować pojazdu, który zakupią, odpuszczają licytację, co stwarza możliwość zakupu pojazdu w dużo niższej cenie. Także nie powielajcie plotek, a sami zweryfikujcie, co jest prawdą. Zapraszam Was do obserwowania naszego kanału oraz do kontaktu z naszą firmą. Cześć, do usłyszenia.